Ból jest najbardziej uniwersalnym językiem istnienia. On nas zrównuje, kształtuje, stawia pytania. Cierpienie, gdy nie jest zrozumiane, wydaje się absurdem, ale gdy zostaje przyjęte z wiarą, może stać się drogą przemiany. Nie ma bólu fizycznego, który nie dotyka także duszy. Nie ma rany emocjonalnej, która nie odbija się na ciele. Każde uzdrowienie jest przede wszystkim ponownym spotkaniem z sensem, z nadzieją, z Bogiem. I to właśnie w tym spotkaniu rodzi się prawdziwa modlitwa, ta, która prosi nie tylko o ulgę, ale o odkupienie. Ojcze umiłowany, wyciągam teraz ręce nad tymi, którzy cierpią, nad tymi, którzy płaczą w milczeniu, nad tymi, którzy krzyczą bez głosu. Chodziłem między nimi, czułem ich ból, dotykałem trędowatych, przyjmowałem grzeszników. I dziś nadal idę pośród tych, którzy wierzą. Ojcze, uzdrów tych, których ciała słabną. Odnów zmęczone kości, zranione organy, serca przyspieszone przez strach. Ty, który widziałeś, jak płakałem po Łazarzu, znasz współczucie, które mieszka we mnie. Wylej więc Twoje światło na chorych, na każdą chorą komórkę, na każdą niewytartą łzę. Uzdrów, Panie, także zranioną duszę, umysł w konflikcie, smutek, który choruje bez gorączki, zniechęcenie, które paraliżuje bez kajdan. Byłem kuszony na pustyni umysłu. Znam ciężar opuszczenia, znam smak odrzucenia. I dlatego, Ojcze, proszę za tych, którzy cierpią w milczeniu. Odwiedź ich teraz. Dotknij każdej ciemnej myśli Twoim promieniem miłości. Tym, którzy stracili wiarę, niech Twoja obecność będzie nowym początkiem. Tym, którzy nie widzą już wyjścia, niech Twój duch otworzy drzwi. Tym, którzy są zmęczeni walką, niech Twój głos będzie odpoczynkiem. Ja jestem dobrym pasterzem i żaden z moich się nie zgubi, zanim nie pójdę za nim. Ojcze, uzdrów bóle, które nie mają imienia, rany z dzieciństwa, skrywane winy, zapomniane traumy. Obmyj każde wspomnienie Twoją wieczną miłością. Odnów, odbuduj, odrodź.
A jeśli uzdrowienie nie przyjdzie tak, jak oczekują, niech przyjdzie tak, jak potrzebują. Z sensem, spokojem, z wiarą. Bo największym uzdrowieniem jest pewność, że nie są sami, a ja jestem z nimi aż do końca czasów. Amen.